Zawór podciśnieniowy do Citroena C osiem z dwa tysiące szóstego roku. Wymieniłem go na nowy, ponieważ stary się rozsypał. Jest to jednostka napędowa dwa dwa H D I. Tu jest stary. Specjalnie go rozszczepiłem, żeby pokazać, jak prosta jest ta konstrukcja. Tutaj się odłamała łapka i była to przyczyną awarii. To może nie wiedzieć, steruje on klapami wirowymi silnika. <clears throat> Co to klapy wirowe w silniku, można sobie poczytać na, na forach, zobaczyć filmik w internecie, jest fajna animacja, jak one działają. A w środku wygląda on tak. Sprężyna, tutaj taka łapka, która właśnie chodzi. O. Tutaj trzymam jedną ręką telefon, więc nie mogę za bardzo sobie pomagać drugą ręką, ale sprężyna, wszystko jest złożone. Wszystko jest złożone do kupy. Przychodzi jeden wężyk tutaj, który wytwarza podciśnienie i wciąga tę dźwigienkę, która jest tutaj. Wciąga ją, gdy podciśnienie zostaje odpuszczone, dźwigienka się cofa i tyle. Trzyma się on na dwóch śrubkach, na trzech śrubkach, przepraszam. I tak całość działa. U mnie się ta tutaj właśnie dźwigienka odłamała i silnik łapał czek. Efekt był taki, e, efekt był taki, jakby ktoś samochód z tyłu ciągnął za, ciągnął za zderzak, jakby ktoś go nie miał, nie miał mocy, tracił moc zwyczajnie. Po wymianie wszystko wróciło do normy. Tu jest, pokażę może ze zbliżeniem, o. Tu jest ten nowy zaworek, tu jest ten wężyk podciśnienia, a tu jest ta dźwigienka. Nie wiem, czy będzie widać dobrze. Postaram się, żeby było. O, teraz wyostrzyłem i w tym miejscu tutaj e, wezmę śrubokręt. O. O. I tutaj jest ta dźwigienka. Ją teraz dotykam i ona ciągnie taką, nie wiem, taką łapkę.
Taką łapkę, która z kolei steruje klapami wirowymi, które są tutaj w kolektorze ssącym. No i tyle, cała filozofia. Awaria, to urządzenie kosztowało około stu czterdziestu złotych. Było dostępne, było dostępne jako zamiennik. Zakupiłem je, wymieniłem. Było po problemie. Dostęp jest dosyć trudny do tego, ale jak trochę ktoś sobie da czasu, to na pewno sobie z tym poradzi. No i, i to tyle. Z klapami wirowymi w silniku jest sprawa trochę kontrowersyjna. Niektórzy je usuwają, niektórzy je mają. Ja zachowałem błąd, błąd zaworka podciśnienia i sterowanie klapami wirowymi jakby e, zniknął. Miejmy nadzieję, że w środku te klapy wirowe są całe i jeszcze działają. Jednak tak jak mówiłem, samochód, e, w samochodzie powróciła moc, zniknął czek, no i dalej jeździ bez problemu. Także jeśli ktoś by miał taki problem, no to, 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 to tak wygląda ten zaworek. No, tak wygląda ten zaworek i, i, i tak jak pokazałem, tak jak pokazałem, działanie jego nie jest jakoś skomplikowane. Jest to dosyć prosty mechanizm, no ale trzeba go czasami też wymienić, bo jak widać potrafi się coś tam odłamać, zaciąć. W środku jest taka membrana, która w tym przypadku też przepuszczała powietrze. Ja próbowałem wytworzyć tutaj podciśnienie w niej strzykawką, zwyczajnie podpiąłem się wężykiem i strzykawką do tego tutaj króćca i nie dawał rady wciągnąć dźwigienki, którą Wam pokazywałem wcześniej. No, czyli ewidentnie zawór już był też do wymiany z tego względu, że membrana, o, która jest tutaj, która jest tutaj, nie trzymała, nie trzymała po prostu ciśnienia, tego podciśnienia, które tutaj było wytwarzane, więc było trzeba zwyczajnie ją wymienić na nowo.
Szybkie dzwonienie do Was i szybkie odbieranie przez Was. Wraca jutro. Nie ściemniamy.